Dobry, cześć! Witamy się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Anna Zaśko, Thermomix to takie proste. Już, już pamiętacie, że Thermomix to takie proste. Wszędzie mnie tak znajdziecie, na YouTubie tutaj, na Facebooku i na Instagramie również. Tam trochę innych propozycji, więc zajrzyjcie. Słuchajcie, dziś Hania jest wszędzie ze mną, znajdziecie ją tam również. Dzisiaj dla Was propozycja na coś słodkiego. Przyznam się, że ten przepis, ciasteczka owsiane, zaraz powiesz, Haneczko, ciasteczka owsiane z orzeszkami ziemnymi i czekoladą zainspirował mnie do przygotowania własnego masła orzechowego. Bardzo Wam to polecam. Potrzebujecie tylko orzeszki ziemne tak naprawdę i robicie swoje masło orzechowe, które do wielu przepisów, bądź też jako dodatek chociażby do chałki, możecie wykorzystać.
Chciałam powiedzieć tylko, co my robimy, ale...
Tak? No robimy ciasteczka owsiane, tak, z orzechami i e, czekoladą.
No, no widzisz, ty mówisz.
Rozpoczynamy gotowanie. Są to tak naprawdę bardzo zdrowe, fajne ciasteczka, bo mamy orzeszki, e, mamy płatki owsiane, e, mamy właśnie masło orzechowe. A, piekarnik rozgrzewamy. Proszę bardzo, rozgrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni.
Mama, ale za daleko jest chyba trochę Thermomix dla mnie.
Tak? Nie, damy radę zaraz. Przybliżę Ci go. Niech tutaj nam się piekarniczek już nagrzewa i zaczynamy działać.
Yeah. Nagrzej się.
Blachę mamy przygotowaną. Haneczko, blacha jest tam na stoliczku, przynieś ją proszę. Wykładamy sobie papierem blachę i zaczynamy. Do naczynia mamy już blaszkę, odstawimy ją sobie na boczek.
Wow! Ucieka!
Proszę, orzeszki ziemne, Haniu, trafiają do naszego Thermomixa, tak.
Na pokrywę.
pięćdziesiąt gram orzeszków ziemnych. Następnie niewytarowane było, ale miałam je odważone, także pamiętajcie, zawsze należy wagę wytarować. pięćdziesiąt gram gorzkiej czekolady o zawartości minimum pięćdziesiąt procent kakao. Zawiesiłam się. <laughs> Kakao musi być w naszej czekoladzie.
Kakao.
I teraz zakładamy sobie pokrywę i miarkę.
Za głośno.
Będzie dość głośno, bo czekolada jest twarda i orzeszki również, ale tylko trzy sekundy, obroty siedem.
A ile? G- za głośno!
W tej chwili jesteśmy proszeni o to, żeby przełożyć do innego naczynia nasze rozdrobnione orzeszki z czekoladą, więc już je tutaj przesypiemy.
Ale pięknie wygląda.
O, troszkę większą miseczkę weźmiemy sobie.
Ale tutaj, aha, bo to jest na ciasto.
Tam jest na ciasto ta całkiem duża. Tak, tutaj e, to jest fajny przepis, żeby właśnie zaangażować e, w nie domowników, zwłaszcza naszych milusińskich. Zaraz tutaj Hania będzie e, ciasteczka rączkami formować, a ciasteczka są pyszne.
Mamo, ja, ja powiedziałam
Powtarzam ten przepis.
Tak?
Że czy, to są takie duże, chciałam powiedzieć, jakie to ładne.
Aha. Ja powtarzam ten przepis, ponieważ on nam bardzo, bardzo smakuje. Jest to świetna alternatywa. Hania lubi je do śniadaniówki. Hani koleżanki lubią je również, także często powtarzamy, a sama też lubię je bardzo do kawusi.
<laughs> Zuza lubi.
<laughs> Zuza lubi, Zuzę pozdrawiamy. sto gram masełka miękkiego, jedno jajko.
Ma.
Proszę bardzo.
Jedno jajko.
Hania tutaj dzisiaj dzielnie mi ze wszystkim pomaga. Mamy jajeczko, możesz do zlewu odstawić. I teraz ja odważę pięćdziesiąt gram naszego masła orzechowego. Jedna duża łyżka to mamy dwadzieścia, czyli dwie i kawałek albo dwie duże takie czubate łyżeczki,
To mi wygląda jak taka, jak to się nazywa, e, Nutella.
bo to jest tak jak Nutella. Można by tu dodać było trochę kakao, e, e, czekoladę rozdrobnić i też dodać.
Trochę czek- czekolady.
To masło orzechowe, tak jak mówię, można modyfikować na, na własny pomysł po prostu.
Widzę Nutella.
sto dwadzieścia pięć gram cukru. My dzisiaj cukier zastąpimy ksylitolem.
O, co to jest? <laughs>
Mamy tutaj alternatywę, więc czy damy cukier brzozowy, taki zdrowsza wersja naszego słodzenia, więc możemy dać więcej, mniej, możemy cukier zawsze zastąpić.
A co to ksylitol? Aha.
Pamiętacie o tym, ja tutaj trochę mniej akurat, nie muszą być takie słodkie.
Ojej, nic nie widzę. Nic nie widzę.
Nic nie widzisz, nie muszą być takie słodkie te nasze ciasteczka, one dzięki...
Przestawisz? Bo mówiłaś, że przestawisz, mamo.
Przestawić Ci trochę bliżej? Proszę bardzo. Pamiętacie, nie przesuwamy, a przestawiamy. I teraz piętnaście sekund, więc chwilkę się rozłączymy, obroty na cztery, będzie nam się tutaj to wszystko mieszać.
Kończy się nam.
Kończy się nam już mieszać, dokładnie tak, nasze piętnaście sekund minęło. I teraz sto siedemdziesiąt pięć, pokażemy już, tylko niech nam...
A mogę ja najpierw zobaczyć?
Oczywiście, proszę bardzo, jak mamy masło pięknie utarte.
To wygląda jak masło po prostu z orzechem.
Masło po prostu pięknie roztarte. Tu nie ma orzecha, mamy masło orzechowe.
Znaczy masło orzechowe.
I tak, cukier. Teraz sto siedemdziesiąt pięć gram płatków owsianych górskich lub błyskawicznych.
A, tam.
Ja mam górskie, ale ja sobie część tych płatków, słuchajcie, zastąpię jeszcze e, takimi pozostałościami po wyciskaniu oleju kokosowego. To jest tak zwany makuch, czyli coś, co nam zostaje, jak wyciskamy sobie olej e, w naturalny sposób z kokosa. Zostają nam takie resztki. Je możemy wykorzystać właśnie do przepisów, na przykład też do owsianki, albo przygotować z tym kosmetyk, coś w stylu peelingu na przykład.
Mogę czy nie?
Więc pierwsze Hania da to, proszę bardzo, bo taką ilość mniej więcej zastąpię i później doważę do stu siedemdziesięciu pięciu gram. E, a Ty już wsypałaś?
Tak.
No dobra, to przyjmijmy, że było <laughs> tam dwadzieścia gram, nie zdążyłam wytarować, nic się nie dzieje.
Mam.
Nic się nie dzieje, damy sto pięćdziesiąt płatków owsianych.
Proszę bardzo. sto pięćdziesiąt bym chciała. Tych płatków jest naprawdę dużo. Te ciasteczka...
Źle zrobiłam.
Jak to źle? Wszystko dobre. Te ciasteczka są przepyszne i nie można ich zepsuć. osiemdziesiąt gram mąki pszennej. Oczywiście mąkę też możecie zamienić. Ja ostatnio robiłam z mąką orkiszową na przykład. Możecie dać mąkę pełnoziarnistą. E, także co tam komu w duszy gra, do tych ciasteczek można zamieniać. osiemdziesiąt gram mamy i proszek do pieczenia. Haneczko, proszę łyżeczkę sobie wziąć. Łyżeczka z e, szafki i dajemy łyżeczkę proszku do pieczenia oraz pół łyżeczki cynamonu.
A mogę ja dwa? Nie.
E, ty dajesz proszek, ja daję cynamon. Proszę bardzo, łyżeczkę.
A możemy się zamienić?
Dobrze, możemy. To proszę, ty...
Bo ja lubię bardziej cynamon.
Hania lubi cynamon. Pół łyżeczki cynamonu, dobrze.
To ładnie pachnie.
Pół łyżeczki, a ja łyżeczkę <clears throat> proszku do pieczenia, jest ok. Mamy. Haniu, jak tam twoje pół łyżeczki?
To tyle?
Tak, tyle. I w tej chwili wyrabiamy nasze ciasteczka. Zakładamy sobie pokrywę z miarką troszkę dłużej, trzydzieści sekund, ale obroty już tylko wsteczne, żeby nam się te płatki nie cięły, tylko żeby nam się to pięknie wymieszało. trzydzieści sekund, obroty na czwóreczkę teraz. Skończyło nam się, ale gotować to nie, tu nam się nic nie gotowało, tu nam się tylko mieszało.
By to udarowo.
Już Wam pokażemy. Składniki zgarnąć kopystką na dno naczynia. Mamy tak wyrobioną naszą masę.
To serduszka taką daje ocenę.
Ok.
Znaczy to serduszka, ciasteczka.
No słuchajcie, to już jest fajne, to już jest takie, że będziemy mogli to fajnie zaraz na ciasteczka formować. Zgarnę, zgarnąć na dół, żeby nam się wszystko dokładnie wymieszało. I proszę, Haniu, w tej chwili dodajemy tutaj naszą czekoladę z naszymi orzeszkami. Pyszne, pełne energii, pełne zdrowia ciasteczka. I jeszcze jakie dobre przy tym. Zakładamy pokrywę z miarką i jeszcze tylko piętnaście sekund, obroty wsteczne cztery.
Takie, takie to jest.
Mieszamy sobie z naszą czekoladą i z naszymi orzeszkami.
Tak.
Gotowe. W tym momencie przekładamy sobie do innego naczynia i będziemy już formować nasze ciasteczka.
Jakie to piękne.
Och, jakie to piękne, jakie to dobre! Słuchajcie, nasza masa gotowa. Wyłożę ją tutaj, żebyście dokładnie mogli ją sobie obejrzeć.
Ma. A podoba ci się, bo mi...
Ależ bardzo mi się podoba, jak już widzę oczami wyobraźni te ciasteczka.
Ty oczami jesz.
Oczami jem, oczywiście, to już je tutaj widzę. Zaraz dokładnie wszystko wyjmiemy z naczynia i w tej chwili, słuchajcie, Hania ze mną zabiera się za formowanie ciasteczek.
A jak ja to mam formować po prostu kulki?
W dłoniach formujemy kulki średnicy około trzy centymetry, kładziemy je na blaszcze, na, na blaszce i spłaszczamy, zachowując trzy cztery centymetrowe odstępy pomiędzy ciasteczkami.
Blaszcze.
Także tutaj nasza Blaszka, ja również, ach, mój pierścioneczek się nie przyda, czyli kuleczka około trzy centymetry robimy, ale dobrze ją tak, wiesz, skleć ją tak rączkami.
Ja już Wzięłam. Formuję. O taka?
Fajniejsze są te małe ciasteczka, bo one potem świetnie się jedzą i robimy sobie, spłaszczamy, pyk, rączka do rączki.
Pyk!
I słuchajcie, w tej chwili my całą tą masę naszą na ciasteczka.
Wow! A podoba Ci się moje ciasteczko?
Piękne jest Twoje ciasteczko.
A zrobię teraz sobie takie małe, dobra?
Dobrze, możesz małe. Lepiej robić jednakowej wielkości jednak, Haniu, z tego względu, żeby one nam się też równo fajnie upiekły.
Ale nie mogę takie małe.
Także słuchajcie, zostajemy z naszą masą na ciasteczka i w tej chwili całą tą masę będziemy z Hanią wyrabiać. Mamy już ostatnie nasze ciasteczka. Też zbyt wiele nie ma co pracować z tą masą dłońmi, ponieważ one nam się wtedy pod wpływem ciepła dłoni rozpuszczają, zaczynają przyklejać, także szybciutko sobie piękne formujemy nasze ciasteczka.
O! O, o to mi się najbardziej podoba, bo to jest takie moje i takie bezpieczne.
I bez, bez pęknięć. Słuchajcie, mamy pełną tutaj blaszkę naszych pysznych ciasteczek. Do kawusi, do herbatusi, do ciepłego mleczka będą wspaniałe.
I do śniadania.
Do śniadaniówki. Teraz trafią na piętnaście dwadzieścia minut, trzeba je obserwować. Do piekarnika damy piętnaście i zobaczymy.
A ile damy?
Na sto osiemdziesiąt stopni i pokażemy Wam już gotowe ciasteczka do zjedzenia.
I troszeczkę ich zjemy.
Powróciliśmy z naszymi ciasteczkami. Chwilkę uchyliłam piekarnik i dałam im tak dziesięć minutek, żeby sobie jeszcze troszeczkę ostygły.
Pięknie wyglądają.
Były w naszym piekarniku tak szesnaście minut, bo tak mamy od piętnastu do dwudziestu i zobaczcie, u, uwaga Haneczko, upieczone mamy je mm, pięknie. E, one są gorące na razie, ale zapewniam Was, że one również...
O mało zaś.
E, boję się, żebyś się nie oparzyła, Haneczko, dobrze?
A,
Bo to jest bardzo, o tutaj jest bardzo gorące, uważaj. Są pyszne na świeżo, jak delikatnie przestygną, ale również są pyszne, jeśli uda Wam się je zachować na dłużej. Ja mam, tak?
to jest idealne.
No to idealne trafia tutaj na talerzyk, bardzo gorące. Moje za chwileczkę tutaj, słuchajcie, trafią, mam takie, e, nabyłam ostatnio za poradą Marleny, która to wypatrzyła. Pozdrawiam, e, świetny pojemnik. Ja tutaj zawsze te ciasteczka układam, one pięknie wyglądają, takie zdjęcia Wam zrobię, jeszcze są gorące, więc nie będę ich przekładać. I każdy tak sobie chodzi i sięga. E, pyszne, <laughs> pyszne na świeżo, pyszne, jeśli zostaną również na drugi dzień.
Ja ostatnio tak zrobiłam.
Bardzo serdecznie Wam polecam owsiane ciastka z czekoladą i orzechami ziemnymi. Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy, że odwiedziliście nasz kanał. Zostańcie tutaj, będą ciekawe rzeczy w następnych odcinkach. Cześć!